Siemaneczko, z tej strony Miki. Dzisiaj ze mną gra Kaskader.
Siemano.
Tutaj macie jego nick, żebyście nie mówili, że nie ma. Tutaj jest Kaskader. Jak widzicie, gramy na ciut innej mapie, jednak ta oryginalna już nam się troszeczkę znudziła i postanowiliśmy zagrać na, no, na czymś innym, tak? Ta mapa się nazywa, hmm, nie na tab, tylko na Escape Holfhausen, nie wiem, to coś takiego, z trzynastki mapka dosyć fajna, przyjemna. Na początek kupiliśmy sobie kilka maszyn już tak, żeby od początku nie startować, no bo to już ile można w końcu. Widzicie jakieś agregaty, jakiś tutaj siewnik, prasa, jakaś takie duperele.
Dokładnie.
Yy, ogólnie dzisiaj będziemy, akcja kukurydza, kiszonka będzie szła, tu macie nasze sprzęty. Tutaj jeszcze jakieś są maszynki takie, o, jakieś takie trawy, taka zgrabiarka, jeszcze tam jakieś użytniki są. No ale to wszystko wyjdzie w czasie na let's playach, tak? Dobra. Kaski są też case'em, dobra, to ja będę jeździł New Hollandem.
Okej, jestem pojadę.
I dzisiaj sobie troszeczkę potniemy kiszoneczki. Troszeczkę takimi sprzętami innymi. Ale zawsze coś fajnego, tak? O, tu po prawo jest rozrzutnik i beczuszka, a jeszcze przyczepka samozbierająca. A tutaj mamy nasze pole kukurydzy. Także teraz rozmóżmy naszą machinę. Szczerze powiem ci, że dopiero dzisiaj pierwszy raz tak tnę.
<laughs> Ja dzisiaj pierwszy raz gram w multi, więc...
<laughs> Czy u Kazia tak jeszcze kiedyś się Łoboż, lala dwa. Kurczę.
No bo przez odpalanie pewnie wiesz.
Ona cztery rządki bierze? Nie, trzy. Trzy miliony. Potem się będę kaszę. Nie, bierze tak trzy albo cztery. Różnie. O, tak trochę dziwnie, no ale dobra, no. Jak bierze, tak bierze. Ze środka to fajnie wygląda. Ogólnie let's play nie było... Czekaj, czekaj chwilę. Muszę zatkać. Ogólnie let's play nie było ostatnio z tego względu, że Adam ma komputer w naprawie. Kask dopiero niedawno L S a do... L S a dostał i tak czekałem na Adasie, ale jednak Adaś dopiero będzie w kolejnych let's playach, jak już będzie miał komputer, tak po naprawie, znaczy naprawie, no przeinstalowanym Windowsie. O, tak powiedzmy.
Dokładnie.
Być może jeszcze jakieś inne gierki się pojawią na kanale, planuję coś nagrać, zobaczymy jak to wyjdzie. Ale na razie F S-ik, tak?
Ogólnie może mówcie, z czego by miał Miki nagrywać.
No, zdałoby się, zdało.
Bo to nie, nie zawsze wiadomo, z czego, z czego chcecie.
Podniesienie. No, dokładnie, dokładnie. Jakby się teraz tu przesiąść, ty? Przez środek gdzieś tutaj się przesiąść, czy?
No ja nie wiem, jak tam uważasz.
Ja nie wiem, ty. Dobra, no to trzeba gdzieś tu przesiąść i tyle może, o. Tutaj, o. Pięknie. Przez środek polecimy.
Ja może będę po tej drugiej stronie.
Okej.
Ogólnie co do mapki, mapka jest bardzo ładna. Znaczy w sensie no, no, no po prostu ładna, tak? Podoba mi się. Bo oryginalna już troszeczkę się jednak znudziła. Prawda, kaskader?
No dokładnie. Już trochę, troszeczkę zbrzydła.
Tak, a zaczynać od, od początku zaczynać też nie było sensu, no bo to jednak już ile można. Także mamy takie sprzęty.
Jakby na każdej nowej mapie nagrywał od początku, to oj, sądzę, żeby cały czas było od początku.
No właśnie, to by to po prostu mija się z sensem. To jakieś belki stoją. No po prostu tak wyszło. O czym by tu wam powiedzieć dzisiaj ciekawe? No i tu sobie wskoczę pod okaszam te gówna, co pozostawiałem.
No jak dobrze.
Ogólnie chcieliście save'a tamtego poprzedniego, co tam nagrywałem, chyba dwa odcinki były z tego. To jeżeli się nie mylę, to na Facebooku na pewno wstawię do niego link i być może w opisie tego filmu dostaniecie do niego link, no bo to nie jest problem. Yy, a co do tego save'a, to, to może gdzieś tam jak... Kurwa mać. Może gdzieś tam...
Powiem ci, że jednak problem jest z tym nawracaniem.
No troszeczkę.
Z tymi kukurydzkami, bo tu cofasz, nie? Ogólnie.
<laughs> Ale ten...
Czekaj, ja tu muszę...
Ale powiem ci, że... Nie chciałem jeszcze, chciałem zobaczyć, jak tym się tnie tak, bo jednak krona bym kupił, to moment by to pole zleciało i tak wiesz. Trochę lipa, nie?
A we dwóch to tak troszeczkę, wiesz, szkoda ruszać kronę, bo do krony to przynajmniej trzy osoby, nie?
No. No ile pieniędzy, a tak pieniędzy też dużo nie mamy, no, żeby nie skłamać mamy. Boż. Serio? Aha.
Czekaj, czekaj, bo tu trochę te poprzeczę.
Kurczę, klikłem o i mi się rura złożyła, nie? Ale tam było widać, że mamy chyba szesnaście tysięcy czy ileś. Także to nie jest dużo, a no...
No nie wiem, ja jestem darmowym murzynem i mam zero. <laughs>
Nie no, co ty. Kiedyś się rozliczymy. <laughs> Na pewno.
No, po, po, pojedziesz do mnie na Bjornhelm.
No, dokładnie. Dlatego coś mam dziwne lagi takie. Nie powinienem.
No czasami tam coś.
Ale dobra, to nieważne. Prawdopodobnie no z tej mapy będzie jakaś dłuższa, dłuższa seria odcinków, ale to też nie wiadomo, bo znając mnie to jeszcze sto razy tą mapę zmienię przed którymś tam odcinkiem. Po prostu tak już lubię. Nie lubię grać po prostu na jednej mapie zbyt długo, bo się nudzi. No zobaczymy jak w tym przypadku.
Znaczy, może nie, nie zbyt długo. No może yy, grasz dosyć długo na mapach, tylko nie nagrywasz z nich.
Może lepsze wychodzą, o. Znaczy no to może też i po prostu gram dużo i potem wyjdzie jakaś fajna mapa i przestaję grać na tej i idę na tamtą grać, tak?
Tak sądzę, nie?
I tak w kółko. Także jeżeli mapy będą się zmieniać bardzo często, to nie dziwcie się, bo po prostu to taki, takie będą uroki, tak?
Jak coś tu trochę poprzecza wyciąłem, bo za malutkie było i...
Dobra, dobra. Spokojnie.
Ta sieczkarnia bierze tak. Trzy rządki, czasem się uda cztery, a czasem zacznie omijać. Ale to idzie wyczuć ją.
No właśnie.
Ale ogólnie spoko to jest, że właśnie naprzód zapniesz i z tyłu przyczepka i leci się.
No, teraz mi bierze cztery, nie? Ale to sądzę, że tak jest przez uprawy, nie?
A, nie gram na kierownicy, jakby ktoś się pytał teraz, z tego względu, że <laughs> po prostu zapomniałem jej podłączyć i już nie chciało mi się potem resetować sto razy L S a. I jakoś tak...
Ale to tak nie, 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 nie za długo, wiesz, jakoś yy, odpalaliśmy.
No, w miarę krótko, no kurwa ma.
Bo czasami się zdarzało, że wiesz, że się odpalało po dziesięć razy, żeby, żeby nagrać, nie?
No, no wiadomo, a dzisiaj ładnie poszło nam.
A tu praktycznie drugi, za drugim razem od razu, nie? Wyszło.
No, nie wiem czemu lusterek nie mam. Dziwne.
Ja mam.
Ja nie mam, nie wiem czemu.
No i to tak się nie widzę, tak są ustawione te lusterka troszeczkę.
Dziwne, ale muszę w opcji popatrzeć, może mi się coś zmieniło. Ale nie wiem, dopiero teraz nie zwróciłem uwagi.
Ewentualnie, wiesz co, tak przy, właśnie przy wyłączaniu chudów może, nie?
Może, słuchaj, nie wiem, na razie mnie to nie interesuje.
Może.
Ogólnie fajne jest to właśnie to na przyczepie, że na tył jest nasypane, a na przód mniej, to to mi się podoba.
A u mnie jest odwrotnie. <laughs> Bo nie dosięga do końca przyczepy i wiesz co, ile ci tylko naprzód.
<laughs> Ale... Jo?
Tak, no zobacz, jak będziesz podjeżdżał gdzieś koło mnie, to zobacz sobie, że
Ale na przykład w Kronie mi się nie podoba to, że na środek sypie jakby cały czas.
tak, no to by po prostu, jeżeli wyjdą modyfikacje, to sądzę, że będą już ustalane rury przez operatora, a nie przez samego, wiesz.
I... No. I to naprawdę by sporo zmieniło, tak to by była beka, nie? Myszką se kierujesz czy tam czymś i...
Ustawiasz sobie, wiesz, w którym miejscu ma lecieć, nie?
No. Dokładnie.
<clears throat> A dzisiaj ogólnie rozwalałem u siebie obornik i fajnie, fajnie się wsypuje, nie?
To by było... U.
Nawet do rozrzutnika, że, że nie tego, tylko
No. No, no, no. Właśnie też zauważyłem to ostatnio. Jak tam też rozwalałem troszkę oborniczka. I tak wyszło. Ogólnie widziałem, że jakieś już te świnie wyszły do L S a czy coś, ale nawet nie.
nawet nie zwracam uwagi na razie na to, bo, bo jakoś tak, wiesz co, interesują mnie mody.
No ja na razie też na oryginalnych modach będę ciurał. A jeżeli...
Bo są, dobrze, dobrze są zrobione. Nie?
No naprawdę, akurat to im się udały te modele, no ten New Holland czy tam ten case, no po prostu to jest coś bajeczka ogólnie, no. Wszystkie modele są piękne.
Jeszcze dodatkowo to brudzenie, nie?
No, to też jest fajne. Ale jeżeli jakieś mody się pojawiłyby na odcinku, oczywiście nie mam na myśli tu jakiegoś, nie wiem, player kamera czy jakiegoś biegania, to w-, zawsze powinien być link w opisie do pobrania, tak? Hmm. Tego się nie da skoczyć?
Mapę też dasz w opisie, czy jak tam?
Mapę może też w opisie podeślę, jak nie zapomnę. Raczej zapomnę, ale jak co to w komentarzach przypomnijcie. Ale wątpię, no to na każdym forum jest, to wystarczy tylko sobie wpisać i... Kurwa, nie.
A nie było żadnej edycji robionej przez nas, bo nie ma takiej potrzeby.
Nie, no tu nie ma potrzeby, no. Jak na razie bynajmniej nie zauważyłem nic takiego, co by się wymagało edycji, ale wprawdzie dużo też nie grałem na niej, no trochę dzisiaj, trochę wczoraj pograłem, ale to tak... Mm, mm, mm. Ale to jeszcze nie jestem też w stanie jej ocenić do końca. Aż bardzo mi się tu las podoba, nie wiem, tak fajnie jest umiejscowiony. A może w kolejnym odcinku pójdziemy do lasu i pokażemy, co tam się wyprawia w tym lesie, tak? Co, co w lesie piszczy, jakby to powiedzieć.
No, no. Tak. Może jakiś leśny odcinek.
No, coś będzie takiego, kurde, zawód drwal czy coś i no zobaczymy, no. Będziemy się rżnąli i tyle, tak?
Zamiast Mariusz zawód hydraulika będzie Miki zawód drwal.
Tak, ogólnie, kurde, przez grę Outlast y, zaczynam się bać wychodzić z domu, jak jest ciemno.
<laughs> Dlatego, dlatego w to nie gram.
Naprawdę, ja tak gra mi zrywa psychikę. Znaczy ogólnie bardzo fajna gierka, tak? Polecam każdemu. <laughs> Ale jak potem będzie miał jakieś lęki, to nie przeze mnie.
Którzy, którzy lubią dreszcze. Każdemu, który lubi dreszcze.
No, no, czy taka gra jest, no, nie ma co się w sumie bać. Licznik mi też nie chodzi, co jest? Coś mi się przestawiło chyba. A, dobra, nieważne, to się potem przestawi. Taka gra dosyć spoko jest. Ty, no pola ubywa ładnie, powiem ci, ale jakby kurde mi...
No sprawa, sprawa. Tylko że no trochę licho leci.
Jakby mi to tu... Słuchaj.
Lichawo leci, nie? Na to wszystko.
Słuchaj, no, nic nie poradzisz na to, tak? Takie, takie pola, no. Słaba ziemia i tyle, nie? Dobra, to myślę, że dojedziesz i będziemy kończyć, bo i tak tu nie ma co zanudzać. A w kolejnym odcinku jakiś ciekawy temat do opowiadania ogarnę.
No, a to najwyżej.
Bo ten to w sumie miał tylko tak naprawdę na celu poinformować was, że nastąpiła no zmiana mapy, dlaczego nie było odcinków.
I że nie zapomnieliśmy o nich.
Tak, i że następne odcinki będą z różnymi osobami, tak? Bo będzie pewnie Kaskader grał, czy nawet na pewno. No Adam to na dziewięćdziesiąt procent.
No.
Jak się uda, to jeszcze Brączek się ogarnie.
Ewentualnie Kaziu.
Może Kazio, ale Kazia ostatnio nie było, więc nie wiem jak on tam z dostępem.
I z czasem.
I z czasem, bo Kaziu to troszeczkę nie ma czasu jednak. No ale no, co zrobisz, no, no, no.
Nic nie zrobisz.
Gospodarstwo w końcu, tak?
No dokładnie.
No, jak się fajnie ubija, lubię ubijać. <laughs> Fajnie faluje.
Dobra. To sypiemy, tak?
No, weź no jeszcze przejedź wysyp. Ty masz fajniejszą tą przyczepę, bo z tyłu jest ten, nie podnosi się i tak fajnie z tyłu ta taśma tak się przesuwa. Nie wiem, czy to widać.
Kaski tutaj profesjonalne nawroty będzie robił.
Czekaj, bo jeszcze mi się trochę zostało.
Nie, ten drugi silos na razie dostawimy, bo tu może będziemy sypać ten, trawę.
No.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ogólnie miałem tu belki poustawiać, ale mówię, szkoda silosa.
Szkoda, żeby potem jak ktoś nie wiedzie, że
No właśnie. Ale myślę, że w miarę takie miejsce ogarnąłem na belki dosyć spoko, no zobaczymy, jak to wyjdzie dalej. Dobra. Także co, a jeszcze tutaj nie, chyba nie mamy krów, tak?
ogólnie my może se potniemy trochę jeszcze, żeby was nie zanudzać, to
Tak, to myślę, że jak na razie to tyle. W kolejnych odcinkach będzie ciekawiej. Bynajmniej postaram się, żeby było ciekawiej. No, także dziękuję, do następnego. Na razie.
siema.